Nie. Porque tengo planes para esta noche. Virgen Santísima, ma. Te vas a enterar mañana. Yo también te quiero, ma. Czekałem na ciebie.
Co słychać u pani Wells?
Martwi się o mnie. Wiesz, jak jest. Wiesz, większość Wellsów skończyła na śmietniku. Mama upewnia się, że mnie tam nie ma. A mnie już to męczy. Im dłużej zapewniam, że wszystko gra, tym bardziej czuję, jakbym kłamał. Ale opłacało się. Od jutra z tym koniec. Wchodzimy do Afterlife. <laughs>
Afterlife. Sława tego miejsca daleko sięga.
To znaczy?
Parę klanów właśnie tutaj przyklepało największe kontrakty.
No pewnie. W całym Night City nie znajdziesz lepszej miejscówki. To co, jedziemy? Chodźmy. Uwierzysz, że tu była kiedyś kostnica?
Tak? Nie wiedziałam.
Serio? Ale to było dawno temu, jak jeszcze porządny pochówek coś znaczył.
A co słychać u pani Wells?
Martwi się o mnie. Wiesz, jak jest. Wiesz, większość Wellsów skończyła na śmietniku. Mama upewnia się, że mnie tam nie ma. A mnie już to męczy. Im dłużej zapewniam, że wszystko gra, tym bardziej czuję, jakbym kłamał. Ale opłacało się. Od jutra z tym koniec. Wchodzimy do Afterlife. <laughs>
Pierwsza liga.
Mhm. Pierwsza liga. I wiesz, co ci powiem? Zapracowaliśmy na to. To co, jedziemy? Chodźmy. Uwierzysz, że tu była kiedyś kostnica?
Błagam cię, Jackie.
No co?
Przecież to ja ci o tym mówiłem.
Serio? Nie pamiętam.